I witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Ashan Areny Trójki. Ostatni mecz fazy grupowej. No, chwilę nas nie było, ale cóż, nie mogliśmy się z naszym przeciwnikiem dogadać odnośnie terminu. Tak to bywa, każdy ma swoje prywatne sprawy. Dawno w to nie grałem. Tak właściwie to grałem tylko... Boże, tylko... No, wiadomo. Wiadomo, o co chodzi, dobra. Ja jestem zielonym. Ork w Inferno mógłbym w sumie wpaść. To by był śmieszny matchup dla mnie. Tego nie chcę. Nie chcę tego po prostu. Tak samo jak nie chcę Nekropolii. Zobaczymy, jak nam to wyjdzie. Ja te krasnoludy to przeżywam strasznie, nie? Ale... Elf. Dobra, zróbmy tak. No, zastanawia się nasz przeciwnik, na co mu łatwiej będzie grać. Ja bym zagrał tym orkiem, tak szczerze, albo człowiekiem. Jest ork w demona. I gramy jako Hagasz. Pomijamy turę, pach, pach. Na co gramy? Na Deleb. Okej, Hagasz. Hagasz ma co? Specjalista od jednostek drugiego tieru Centaury. Okej. A Deleb ma tą balistę. Prawda? Pamiętam dobrze. Każdy strzał z balisty zadaje dodatkowo 100 obrażeń od kuli ognia. No to trzeba będzie pospieszyć. Z czym ja startuję i co ja chciałbym zagrać? Tu jest z dowodzeniem, z lepszym atakiem i z krwawym szałem. Dodatkowo mam pamięć naszej krwi i dowódcę centaurów. Dobra, pomyślmy. Dowodzenie, morale się przydadzą. Atak jest kurwa zajebisty. Pamięć naszej krwi weźmy, wyrzućmy. Werbunek łucznictwo. Łucznictwo się przyda.
Dobra. Teraz tak. Dyplomacja, no niekoniecznie. Wejdźmy sobie w orka. Co ja mogę mieć z tego? Mogę mieć werbunek, radość walki, to jest pamięć naszej krwi i boskie przewodnictwo. To się na pewno przyda, więc zrobimy sobie raz, dwa, trzy, to potrzebuję tu trzech leveli. W ataku płonące strzały. Trochę nie mam ochoty, tak bym powiedział, na tą balistę, chociaż jak się trafi, to się trafi. Ekspercki atak. Pamięć naszej krwi, na pewno się przyda. Taktyka. Co mi odblokuje taktyka? Taktyka mi odblokuje empatię. Nie, dyplomacja mi odblokuje. Ja jakby... A, tu jest taktyka. Taktyka pozwoli mi na szybszy wjazd. Dobra, weźmy sobie taktyczkę. Obronę. Werbunek w dowodzeniu. Tak. W dowodzeniu. Obrażenia od magii to może niekoniecznie. Przy atakach z dystansu na to mi nie da, ale obrażenia od magii. Dobra, przerolujmy sobie to w ten sposób. Lepsze dowodzenie. Radość walki. Dobra, co możemy rolować? Ekspercką obronę bym sobie trochę zrolował. Witalność z obrony. Co mi da w obronie witalność? Chroń nas wszystkich i przygotowanie. No to może niekoniecznie. Unik, ostatni bastion. No dobra, weźmy tą witalność, bo się przyda. Lepsza obrona, zmiećmy ją w dół. Lepszy krwawy szał, dobra. Powiedzmy, bo potrzebujemy na drugi level tego. I nie sprawdziłem, co mam w mieście. Siła ponad magią niekoniecznie. Potężny cios. Weźmy sobie. Ekspercki szał krwi weźmy sobie. Lepszą obronę sobie weźmy. Ekspercki atak. Przyda się. Utrzymanie. Eksperckie dowodzenie. Musi być. Szał bitewny, utrzymanie pozycji. Szał bitewny. Są minimalne.
Radość walki. A, i tu by mogło prowadzić, ale nie mam boskiego przewodnictwa. Utrzymanie pozycji, dyplomacja. Nie, nie chcę dyplomacji. Chcę ekspercką obronę. I teraz tak. Witalność na pewno się przyda. Szał bitewny się przyda, łucznictwo się przyda, taktyka się przyda. Potężny cios. Dopinałbym to na końcu, tak szczerze. No i nic mi to nie daje. Aura szybkości plus 1 do prędkości dla wszystkich jednostek w armii bohatera. Jest zapewnione przez werbunek, te. A weźmy sobie tą szybkość. Mamy 3 morali. Jakie mamy krzyki tutaj w środku? Zew krwi drży i gniew hordy. No to dwa gniewy hordy. Czy ja mogę coś tu anulować? Spróbujmy tą aurę szybkości jeszcze wyrzucić. Boskie przewodnictwo, super. Dobra, i mamy co? Mamy 16 level, statystyki typowo pod atak. Jakby wpadamy w niego, po prostu. A, i nie patrzyłem, co mamy na ścieżce. <laughs> O kurwa mać. Ale dobra, ja nie muszę tej tury jeszcze kończyć. Doświadczenie, siła czarów, 2 atak, 3 wiedzy. Morale przeciwnika o 2, to by było fajne. Wolumin, no to niekoniecznie. 2 siła, zaklęcia, obrona, to by było dobrze. Atak, siła czarów, lądowych walczących w zwarciu, to jest fajne. 3 szczęście, to jest spoko. I to jest po trochu wszystkiego. 25, 25 to nie, zmniejsza prędkość jednostek w armii. Pierścień inwalidy chyba to jest. Obrona, wiedza, z 1 do obrażeń. Może niekoniecznie. Wiedza, wiedza, szczęście, atak, morale. Siła czarów, plus 4. Atak dla jednostek strzelających, ale ja mam jedną taką, to niekoniecznie. Morale, plus 2, wiedza minus 2. Dwa pierścienie, miecz, szata. To jest to? Nie jest to, to jest tu. Buty razy 2. Kieszeń, pierścień, broń, pancerz. Dobra, pojedźmy tędy.
Przeskoczymy sobie. Ekwipuneczek. I albo plus 8 do inicjatywy dla jednostek lądowych, albo statystyki. Jak wyglądają statystyki? 13, 6, 6, 2, 13, 7, 5, 3, 4, 4. 4, 4. No to ja chyba poświęcę tą inicjatywę na rzecz tego artefaktu. Dodatkowo, gdzie ja chciałbym pójść? Ja chciałbym pójść tu. Typowo fizycznie wpadam. Mam nadzieję, że mi tego nie zabraknie po prostu. Mocny, fizyczny ork bez żadnego rozbicia. I tak. Tu nie mam co iść nawet chyba. Barbarzyńca zamiast tego otrzyma losowy krzyk. To niekoniecznie. 2 siła lub wiedza czarów. 2 do siły czarów, a jeżeli posiada 10 tysięcy lub więcej, otrzyma plus 3 do siły czarów. Nie, to nie ma sensu w ogóle. Tu można artefakty spróbować albo się dopinać. Ja bym się dopinał. To jest build, który potrzebuje leveli. Oświecenie. Fajne, fajne. Szczęście. Super. To jest w ogóle... Połowa statystyk oświecenia zawsze jest statystykami magicznymi. 15... 9... Pralka. Dobra, ile zostało? 7 minut, trzeba pralkę.